Co pod maską? Kobiet to na pewno nie interesuje, bo kto tu w ogóle zagląda, ale z dziennikarskiej rzetelności, zobaczcie sobie, jeden, pięć i tylko trzy cylindry, oczywiście hybryda, piąta generacja, co oznacza nową architekturę, między innymi nową przekładnię, inaczej zabudowany komputer, dzięki temu ten cały układ jest bardziej kompaktowy i mamy więcej miejsca w środku. Ale najważniejszy jest nowy... Weźmie, zajmiesz się panią? <laughs> Dobra. Dobra, to dziękuję. Zaraz pani powiem. Do łodzi fabrycznej prosto i w dół i na dole są kasy. Dobra, nie ma problemu. Nie ma problemu, proszę. Idzie pani prosto, w dół zjeżdża schodami i po lewej stronie są kasy. Nie ma za co. Ale tu syf. Ile razy się naczytałem. Dupa nie dziennikarz, żadnych samochodów na kanale, więc proszę bardzo, pokazuję wam przełomową chwilę w historii motoryzacji. trzydzieści pięć lat Lexusowi zajęło zrobienie samochodu specjalnie na europejski rynek. Czujecie to? trzydzieści pięć lat. Znacie lepszą definicję perfekcji? Chciałbym powiedzieć, że to jest samochód dla Europejczyków, ale tak naprawdę to nie do końca. Ja tutaj widzę pewne poszlaki, żeby sądzić, że jest to samochód raczej dla Europejek. Co zdradza, że samochód jest kierowany do kobiet? Oczywiście wymiary, bo to ma zaledwie cztery dziewiętnaście długości, więc auto na pewno nie trafi na przykład na amerykański rynek, ale tutaj są jeszcze inne poszlaki. Pomyślcie sobie, czy was przekonałby na przykład folder reklamowy, w którym możecie przeczytać, że w dwóch podstawowych wersjach znajdziecie, uwaga, całkowicie wegańską kabinę. No dobra, ale nie oszukujmy się, nie przyjechałem tutaj po to, żeby zobaczyć nowego Lexusa L B X, bo wydaje mi się, że trochę nie jestem w targecie i nie byłbym rygasem, jakbym nie dorwał tutaj człowieka z Toyoty i to bardzo ważnego człowieka z Toyoty, bo szefa...
Ja tylko dodam rygas przez duże R.
Tak jest, dziękuję, szefa P R-u i to na całą Europę.
Centralną, centralną, tak po kolei. Zagarniamy. Najpierw od centrum, potem pójdziemy gdzieś dalej może.
Tak. Jak kolega taki za granicą, to czołgami wjeżdża. Tutaj nie mogę powiedzieć, bo nas wytną.
Mm,
Więc ja tu przyjechałem specjalnie po to, bo jakiś rok temu zrobiłem odcinek o tym, że ponoć właściciele Toyoty mają problem i parę do mnie pisało, że nie mogą na przykład samochodu uruchomić, jak mają hybrydowy.
mhm, mhm, mhm.
No i tam się żalili, że muszą jakimiś mm, boosterami. Pokazywał mi pan taki fajny kluczyk do Toyoty właśnie z dwoma żabkami.
No i powiedz, o co chodziło, bo
Dobrze, to zacznijmy od początku. E, sytuacja wygląda tak, że jak wiesz, hybryda sama z siebie, ponieważ nie ma rozrusznika, alternatora i tak dalej, potrzebuje z założenia dość małą pojemność akumulatora. To jest...
no, jak, o ile mnie pamięć nie myli, to jest dokładnie taki sam pojemnościowo jak w Daewoo Tico, ale przypominam, w Tico jedynym elektronicznym sprzętem był taki kuźwa zegarek na desce rozdzielczej.
Mhm. Zgadza się. Tutaj nie potrzebowaliśmy, bo jak już poszedł impuls, to resztę nam załatwiał napęd, czyli hybryda z baterią własną, trakcyjną, plus silnik benzynowy i tam zasilanie całe.
Czy załatwiał to, zaraz się okaże?
No właśnie, ale musiał być impuls.
No właśnie.
Dobra, no i teraz jak już panowie od nas, inżynierowie z centrali, układali całą konstrukcję tych samochodów, zwłaszcza tych mniejszych, Yaris, Yaris Cross, C H R, to szukali miejsca na ten akumulator taki dwunastowoltowy. Jak już znaleźli, to chcieli, żeby on był jak najmniejszy, w miarę wystarczał pojemnością na ten kick, na ten strzał i super. Nie no, wszystko fajnie, tylko potem w kolejnym etapie wybierania pod wykonawców, kontrahentów trafił się, to dzisiaj wiemy, ale to było już dobry czas temu, rok, dwa.
Nie będę głośno mówił, że to firma na my z Turcji.
Hmm. Trafił się turecki, tak jak mówisz, podwykonawca, który zaoferował chyba w jakimś dobrym rozliczeniu te akumulatory i one działały, yy, póki działały, jak były nowe, potem jak były ciutkę starsze.
Dopóki działały. Słuchajcie, przepraszam, to jest historyczna chwila.
Reasumując,
Zobaczcie, dorwałem gościa z Toyoty i on przyznał, że coś przez chwilę było nie halo.
znaczy zorientowaliśmy się dość szybko u nas w dziale technicznym w Toyocie w Polsce, że coś jest nie halo. My nie mamy jak w Hiszpanii temperatur non-stop plus dziesięć, plus piętnaście, plus dwadzieścia pięć. Jak się zaczynało zero albo nawet plus pięć i ktoś nie jeździł przez tydzień, dwa samochodem, bo pojechał na przykład do ciepłych krajów się wygrzać, to była duża szansa, że w tych modelach, które wymieniliśmy, jak wrócił, to już trzeba było się fartować czy kolegom z yy, doładowaniem.
I dokładnie, dokładnie takie przypadki znam, o takich przypadkach mówiłem na kanale, ale powiedz mi, bo yy, dobra, posypuję cię głowę popiołem, szacun, bo naprawdę jest mało marek, które potrafią wam powiedzieć wprost, że miały z czymś problem.
Mhm. Mhm.
Oczywiście nie, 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 cicha akcja serwisowa, nigdy nic nie było. Tutaj dorwałem gościa i on to powiedział w twarz do kamery. Yy, I się nie wstydzi.
I się nie wstydzę. Ale wiecie, dlaczego się nie wstydzę? Dlatego, że temat jest w tej chwili rozwojowy i porządkowany, ale mniej więcej od ponad roku naszych dwóch zuchów inżynierów, Marcin Dziełak i spółka, czyli też Krzesimir, mhm,
Polacy, dwóch Polaków z centrali polskiej Toyoty.
zrobiło raban. Generalnie w centrali naszej europejskiej, że coś jest nie halo. No znowu jeszcze jaka była odpowiedź centrali najpierw. Jakie nie halo, jakie nie halo, dajcie argumenty.
Wszystko działa.
No, było kilka problemów. Pierwszym był taki, że centrala mówiła, ale tu macie system, program taki checkingowy do sprawdzania akumulatora.
I to też znam takie przypadki, siedem razy jeden gość był, za każdym razem jest super akumulator, tylko po pięciu dniach nie odpala.
Działa. Sprawny. Sprawny, no właśnie, więc co trzeba było zrobić? Trzeba było udowodnić, że jest nie do końca prawidłowa procedura sprawdzania akumulatora, że może należałoby mieć nowy tester z nową procedurą zaszytą, uwzględniającą nowe realia. No i potem w jakiś sposób przynajmniej pośrednio wpłynąć na centralę, żeby widząc w centrali, że jak oni zobaczą te wszystkie zmienne, to powiedzą, a może poddostawca jest nie halo.
Czyli krótko mówiąc, dwóm Polakom, nie tylko dwóm, bo oczywiście trzeba było uruchomić całą armię, udało się poprawić Japończyków.
Mhm. Tak, yy, udało się poprawić Europejczyków, bym powiedział, bo to tu auta robione w Europie, w europejskich fabrykach i części są między innymi ten akumulator od europejskich poddostawców, ale generalnie teraz mamy sytuację taką, że po pierwsze jest wprowadzona od niedawna, półtora miesiąca mniej więcej na wszystkich stacjach Toyoty w Polsce nowa procedura, która uwzględnia bardziej rygorystyczne warunki eksploatacji takiego akumulatora. E, Nowa procedura testowania tych akumulatorów, która została wszczepiona w Europę, czyli nasza procedura, którą Marcin Dziełak z Krzesimirem opracowali i podesłali do Europy, została finalnie zaakceptowana i w tej formie ona funkcjonuje w całej Europie.
Nowa procedura testowania.
Druga rzecz, do tego muszą być testery, które spełniają wymagania tej procedury i te testery teraz wjeżdżają do stacji, stacja po stacji. No i teraz rzecz najważniejsza. Jak akumulator nam zostanie uznany za wadliwy, niespełniający standardów, no to wiadomo, że będzie bezpłatnie wymieniony. I tu chwila uwagi. Chwila uwagi, te akumulatory od nowego poddostawcy, bo nie jest sztuką zamienić czteromiesięczny akumulator, który wykazuje wadliwość, na dwutygodniowy akumulator, który jest od tego samego wykonawcy, z tej samej technologii, ale jeszcze nie zdążył wykazać wadliwości. Więc nastąpiła najważniejsza rzecz, zmiana poddostawcy akumulatorów dla aut nowych z linii, ale też te akumulatory do nas jadą na wymianę, kiedy zostanie w procedurze potwierdzone u dealera w serwisie, że ten akumulator trzeba mieć. Finito, nie? Udało się.
Podsumowując, dało się, polski oddział Toyoty załatwił wam, naprawdę chwała wam za to, że nikt się na was w serwisie w serwisie nie wypnie.
No, dziękujemy bardzo.
Oczywiście trzeba pewnie się uzbroić w cierpliwość, bo tak jak Robert powiedział, zjeżdżają i akumulatory, i zjeżdżają testery, więc zakładam, że tak szczerze mówiąc, to gdzieś tak do wakacji pewnie to trwa, nie?
Mhm. Tak. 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 Pewnie tak. Pierwsza rzecz, to co mam w ogóle, kochani, podpowiedzieć. Po pierwsze, jak macie swojego lokalnego dealera i serwis autoryzowany i macie ten problem w swoim samochodzie, jak się pojawicie, po pierwsze, niech wam go przetestują, ale miejcie oczy i uszy szeroko otwarte, czy to jest, zapytajcie się po prostu, czy to jest według nowej procedury opracowanej przez centralę. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, czy mają już tester? Czy będą to robić na nowym testerze? I trzecia rzecz, jak spełnią te dwa pierwsze wymogi, no to wyjdzie prawdopodobnie wam wtedy, że on, ten akumulator jest dead, albo prawie dead. No i wtedy jest podstemplowany kwit na wymianę, no i, i wtedy dealer określa, ile trzeba poczekać. Uff, udało się.
No i super. I to jest bardzo dobra wiadomość. Wielkie brawa dla tego pana, bo uwierzcie mi, ja jestem prawie dwadzieścia lat w branży i złapanie kogoś za rękę i żeby on ci nie powiedział, że nie, to nie jest moja ręka, to nie jest moja ręka, one odpalają, wy jesteście głupi, nie umiecie ruszać ze sprzęgłem w dieslu i tak dalej.
<laughs> Ale to jest moja. <laughs>
Znamy takie numery.
Mhm, mhm.
Yy, nie. Szacun naprawdę wielki dla Toyoty.
No i już wiecie, co z tym robić.
Tak, generalnie, moi drodzy, yy, pamiętajcie o jednym, że trzeba było się trochę i trzeba będzie się nadal troszeczkę uzbroić w cierpliwość, ale procedura jest i to działa. Bo samochód jako sam z siebie jest bardzo sprawny, no tylko <laughs> ma problem z zastartowaniem, prawda? <laughs>
No ale wkrótce problem zniknie, nie ma za co.
Mhm.
Macie tutaj gościa, który powiedział wam do kamery, co trzeba zrobić. Nikt się na was nie wypnie w serwisie. Wierzę w to, że niestety trzeba będzie poczekać, bo tak to zawsze działa, zanim to dojedzie, ale macie haka teraz na A S O Toyoty.
Jeszcze ja dodam jedną rzecz. Nie obrażajcie się na A S O, jeżeli trzy czy cztery czy pięć miesięcy temu byliście w tej A S O i oni wam powiedzieli, ale wasz akumulator jest sprawny. To nie to, że ktoś wam coś próbował wmówić, czy był baranem, to tylko wynikało z faktu, że według dokumentów i procedur, którymi oni się posługiwali i narzędzi testowych, tam wychodziło czerwone, zielone, czerwone, zielone, zielone.
No bierzcie poprawkę, że, że w A S O pracują mechanicy, mają określoną procedurę przez inżynierów.
Sprawne, to czego oni chcą? Nie? Mhm.
Jeżeli jakiś inżynier to policzył i Toyota to zaakceptowała, to tego się trzymamy, więc tak było wtedy. Oni wierzyli, że ta procedura jest dobra, ale chłopaki z polskiej Toyoty zakwestionowali tę procedurę i zrobili nową.
Tak, bo widać było, co się działo. To nie były trzy samochody. Ani cztery, ani pięć. Widzieliśmy, co się dzieje.
Robert, ja Ci ślicznie dziękuję i bardzo Ci gratuluję odwagi, żeś powiedział to do kamery i to naprawdę ludzie będą oglądać.
Proszę bardzo. Ja dużo rzeczy mówię do kamery i staram się mówić tak, żeby się nie wstydzić, żebyście wy się nie musieli wstydzić, że tego słuchacie i żebym ja się za siebie i za firmę nie musiał wstydzić. Póki co, powiem wam, pracuję akurat w takiej marce, szczęśliwie, że w lustro mogę patrzeć codziennie, jak wstaję, jak, jak się golę, a jak widać, golę się.
Dzięki piękne
Dzięki również. Dobrego dnia.
i lecimy dalej oglądać L B X-a. No a skoro już tu jestem, to się przejadę tym samochodem. W ogóle nieskromnie się pochwalę, że jestem jednym z pierwszych Polaków, bo tych aut jeszcze nie ma w parku prasowym. Powiedziałem chyba, że tu mamy piątą generację hybrydy. Oczywiście kłamałem, bo to taka motoprawda. Tak naprawdę to jest cztery i pół generacja. A jak już będziecie chcieli ubezpieczyć swoją Toyotę, to polecam partnera odcinka, czyli oczywiście Mubi kropka p l, najlepsza w Polsce porównywarka ubezpieczeń komunikacyjnych. Legendarne sto pięćdziesiąt złotych cashbacku na dole w linku w opisie. I jak wy ubezpieczycie swój samochód w Mubi kropka p l, to dostajecie też swój prywatny link, który możecie wysłać swoim znajomym i gdy oni ubezpieczą samochód przez taki wasz link, to na wasze konto wróci jeszcze pięć dych od każdej zawartej w ten sposób polisy, więc polecam serdecznie Mubi kropka p l, link do cashbacku w opisie i wracamy do Toyoty.
Miałem kilka Lexusów prywatnie, bardzo fajne auta, ale często moi znajomi to mi takie, wiesz, no tutaj jakieś inne niemieckie marki, a temu to brakuje takiej jakiejś atmosfery. Jeżeli ja dobrze rozumiem, to w tym mamy chyba ze cztery.
Tak, aż cztery atmosfery. Elegant, Emotion, Relax oraz Cool.
Czyli to są wersje wyposażenia.
E, W dużym skrócie tak, ale tu masz dzięki temu masę personalizacji możliwości.
Masę możliwości personalizacji, no tak, marka premium, powiedz mi takie dwie środkowe, czym się różnią od siebie?
E, To jest Elegant Emotion, czyli skóra syntetyczna w środku, bądź wegańskie wnętrze, jak kto woli. Oczywiście kolory jasne, beżowy, brązowy, czarny. I oczywiście te wyższe Relax i Cool, gdzie masz bardziej premium materiały typu skóra poloninowa naturalna.
Przepraszam, mówiłeś coś?
Tak, tak.
Zdecydowanie nie jestem w targecie tego samochodu, jak powiedziałem, kobiety, ale zakładam, że jednak panie z Mordoru doceniają takie smaczki jak różne ściegi.
Oczywiście, że tak.
Co jest pod maską? sto trzydzieści sześć koni z półtora litra trzech cylindrów tylko. I oczywiście układ hybrydowy, sto osiemdziesiąt pięć niutonometrów, jakieś dziewięć i pół do setki. Tutaj Wam oczywiście tego nie pokażę, bo właśnie tutaj pani idzie na pociąg w tej chwili. I średnie spalanko naprawdę da się utrzymać poniżej czwóreczki. Osiągi, o, teraz już mamy odpalony silnik spalinowy, jedzie to całkiem przyjemnie. Bardzo dobrze tłumi nierówności, bardzo duże opony to ma. Tutaj jestem trochę zaskoczony, chociaż zastanawiam się, jak to będzie się zachowywać w kolejnach. Jak będą Wam wmawiać, że to jest przecież Toyota Yaris Cross na sterydach, to pokażcie mi Toyotę Yaris Cross na oponach dwa dwa pięć pięćdziesiąt pięć na osiemnaście cali. Bezpośredni układ kierowniczy. To jest zaskakująco mądry samochód i to wyraża się w paru takich ciekawych sprawach, między innymi w tym, że ten samochód na bieżąco sobie rozmawia z nawigacją i potrafi dostosować się, czyli układ napędowy, do tego, co będzie się działo dopiero w przyszłości. Jak mu nawigacja powie, że za dziesięć kilometrów będzie korek, to on sobie zawczasu doładuje baterię, żebyście w tym korku nie musieli orać silnikiem spalinowym, tylko cichutko się przemieszczali właśnie na baterii i silniku elektrycznym. Z takich jeszcze ciekawostek ma fajny system hamulcowy, który pracuje trochę stabilizując ten samochód, ale nie tylko pod takim kątem, żeby nie wylecieć z drogi, ale też żeby to auto nie nurkowało albo nie przechylało się na boki, więc potrafi sobie dozować siłę hamowania pomiędzy poszczególnymi kołami właśnie po to, żeby samochód płynnie się poruszał. Mówiłem, że auto raczej dla kobiet i chociażby układ ten utrzymujący nas na pasie ruchu potrafi wykrywać nie tylko białe linie, ale też chociażby słupki, których tutaj nam nie brakuje, albo Krawężniki, dzięki czemu możemy oszczędzić sobie tych pięknych kół. Na dzisiaj tyle. Oczywiście nie przyjechałem tutaj głównie po to, żeby pokazać Wam nowego Lexusa L B X, tylko po to, żeby wyciągnąć z Roberta z Toyoty odpowiedź na nurtujące Was problemy z akumulatorami w hybrydach pokroju Yaris czy Yaris Cross właśnie. Teraz już wiecie, co robić. Oczywiście trzeba się troszeczkę uzbroić w cierpliwość, ale to nie jest tak, że Toyota zostawi Was bez żadnej pomocy. I naprawdę tutaj chapeau bas dla polskich chłopaków z polskiej centrali, którzy przekonali Japończyków, że trzeba coś poprawić. Na dzisiaj tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas. Zobaczcie, ta klameczka działa tak, ale jakby się zepsuła, to można zrobić też raz, zwolnić zatrzask i dwa, otworzyć drzwi. A działa to tak. Raz, nic, dwa, otwieramy i wychodzimy w trybie awaryjnym, jak nie ma prądu.